W Miejskim Ośrodku Kultury w Kobyłce prezentuje wystawę satyr kolejowych. Są to miniscenki, które przedstawiają życie na kolei bądź też wokół kolei. Po prostu w sposób humorystyczny próbuję śmiać się z rzeczywistości, która nas otacza. Mnóstwo scenek, które są tu prezentowane, to autentyczne, udokumentowane nawet na zdjęciach, które można obejrzeć w tej wystawie. Obok satyr kolejowych, które tutaj pokazuję, jest taki mały kącik dla dzieci, kolejka wielkości 1 do 22, a więc troszeczkę taka większa niżeli te satyry, gdzie dzieci mogą poobserwować, jak wygląda ruch na kolei prowadzony według zasad tam obowiązujących. Pokazuję <clears throat> również parę modeli kolei naszych polskich. Kolarstwem kolejowym param się od dość długo czasu. Sięga to mniej więcej lat 60. ubiegłego stulecia. Rzeczywiście jest to duża pasja. Zaczynałem od takich zabawek związanych z tak zwaną kolejką. Dzisiaj buduję modele parowozów, modele wagonów. Buduję także duże makiety. Żeby rozstawić makietę, potrzebuję pomieszczenia wielkości sali gimnastycznej, a więc minimum 24 na 12 metrów, żeby zaprezentować przynajmniej część mojej kolekcji, oczywiście wszystkich jeżdżących modeli różnych pojazdów kolejowych.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich mieszkańców Kobyłki i zapraszam do obejrzenia mojej wystawy tutaj w Ośrodku Kultury. Warto przyjść, warto popatrzeć, a na pewno wyjdziecie uśmiechnięci i troszeczkę radośniejsi, patrząc na rzeczywistość, którą tutaj chcę Wam pokazać.